Ja staremu chleba nie dam, młodemu między mega, a młodemu
Witam serdecznie na Święcie Ziemniaka w Padwi Narodowej. Obok mnie tutaj stoi pan wiceminister sprawiedliwości Marcin Warchoł. Od kilku lat obecny na naszym terenie, wspierający, wspomagający Otwierający wiele drzwi, czy rozwiązujący wiele problemów naszych mieszkańców i samorządu. Stąd bardzo się cieszę z powodu jego obecności, a jednocześnie włączony w komisje ziemniaczkowe oceniające innowacyjność potraw, oceniające również e, to, co można z tego ziemniaka zrobić. A jednocześnie cieszymy się, że jest znowu po raz kolejny wiele tysięcy mieszkańców powiatu mieleckiego, miasta Mielca, gminy Padew Narodowa, którzy doceniają to, co nasi, nasze panie przede wszystkim robią z ziemniaka, sięgając czasami po stare, czasami nawet dziewiętnastego wieku, różnego rodzaju przepisy z naszych prababć, i, ale również szukają pewnych innowacji z ziemniaka. W związku z powyższym bardzo się cieszymy, że możemy promować tego typu potrawy, a gmina Padew słynie jako gmina tak zwana ziemniaczana. Nie chcę tu wspominać, bo być może byłoby to nie do końca przyjęte pozytywnie, ale również jest konkurs nalewki, ale nalewki robionej z tego, co urośnie, z warzyw, z owoców na terenie naszej gminy i też myślę, że słyniemy z tego typu działań. Co poza tym? Poza tym dobra zabawa, są górale, jak słychać, z miasta, z gminy Poronin, jako gminy partnerskiej. Nowy Targ również się wybiera i chce być gminą partnerską. A poza tym dobra zabawa integrująca mieszkańców gminy, integrująca mieszkańców powiatu, promująca rodzinę, bo ta zabawa to, jak widać, są dzieci, są rodzice. To jest ten czas, kiedy wspólnie możemy spełnić, spędzić, no i spełnić jakieś zadania nasze, które mamy w stosunku do naszych rodzin. Więc tutaj po raz kolejny pogoda nam oczywiście sprzyja i po raz pierwszy od kilku lat nie zbieramy pieniędzy. To jest taki ewenement, ponieważ od, od dwa tysiące czternastego roku zawsze zbieraliśmy środki na operacje mm, mieszkańców gminy Padew. Przede wszystkim związane to było z chorobami nowotworymi, nowotworowymi. Ten rok jest rokiem wyjątkowym, ponieważ nie ma nikogo, kto potrzebowałby jakiejś super nagłej operacji, którą trzeba opłacić za dodatkowe pieniądze, ale myślę, że w przyszłym roku, jeżeli nie będzie takiej potrzeby wśród naszych mieszkańców, to poszukamy wśród mieszkańców miasta czy powiatu mieleckiego. A wspomniałem o tych nowotworach, bo teraz też dość głośno i dość dużo się mówi o zanieczyszczeniu naszego, naszego miasta, naszego powiatu. Zapewniam, jest czyste powietrze w gminie Padew. P M dziesięć nie jest przekroczona, formaldehydu też nie ma. Natomiast tutaj pan minister akurat tym tematem się zajmuje i przy okazji to też o tym jest głośno, że podejmuje działania, żeby było czyściej, bezpieczniej. No właśnie, tak, żeby było w Mielcu jak gminie Padew. Czego sobie i mieszkańcom miasta Mielec życzę. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, jesteśmy w gminie Padew, najbogatszej gminie w powiecie mieleckim. W gminie, w której tradycja łączy się z nowoczesnością, w której kultura łączy się z innowacyjnością. Jest z nami pan wójt Robert Pluta, wójt, który bardzo aktywnie działa na rzecz mieszkańców gminy i mieszkańców również okolicznych gmin, który bardzo wspiera wszelkiego rodzaju aktywności, również kulturalne. Bawi się tutaj z nami dzisiaj kilka tysięcy ludzi z całego powiatu, a nawet Spotykam też osoby z wielu innych e, miejscowości na Podkarpaciu. E, Święto Ziemniaka. Nie miałem pojęcia, że takie wspaniałe rzeczy można robić z ziemniaków. To są wspaniałe potrawy, osoby, które je sporządzały, koła gospodyń wiejskich, tak jak pan wójt wspomniał, śledzą stare przepisy i to jest piękne, że ta właśnie tradycja łączy się z nowoczesnością. Wszystkim życzę smacznego ziemniaka i nie tylko, bo wiele wspaniałych innych potraw i dobrej zabawy.
Czemu ty, dziewczyno, w lesie stoisz? Czemu ty, dziewczyno, w lesie stoisz? Czy ty się rannej, czy ty się rannej, czy ty się rannej rosy boisz? Czy ty się rannej, czy ty się rannej, czy ty się rannej rosy boisz?